Ze studia Voice House na Sri Lance Sport in Brief, Jarosław Kuźniar. Zmarzlik dorównuje legendom. Bartosz Zmarzlik szósty raz w karierze wygrał Grand Prix i został indywidualnym mistrzem świata na żużlu. Polak zrównał się w klasyfikacji wszechczasów z legendarnymi Ivanem Maugerem i Tonym Rickardssonem. Duplantis 14. raz pobija rekord świata w skoku o tyczce. 25-letni Szwed skoczył 6,30 w Tokio, przesuwając własne osiągnięcie o centymetr i zdobywając trzeci z rzędu tytuł mistrza świata. Za pierwszymi dwiema próbami nie udało się, ale za trzecią, przy wsparciu wypełnionego po brzegi Stadionu Narodowego, przeleciał nad poprzeczką. Atmosfera była zupełnie inna niż 4 lata temu, kiedy wygrywał olimpijskie złoto przed pustymi trybunami z powodu pandemii. Historyczny finisz w maratonie. Alfons Felix Simbu sięgnął po złoto w maratonie. Tanzańczyk wyprzedził Niemca Amanala Petrosa o zaledwie 0,03 sekundy, dając swojemu krajowi pierwszy tytuł mistrza świata w historii. Gdy wbiegaliśmy na stadion, nie byłem pewien, czy wygram. Dopiero gdy zobaczyłem na telebimach siebie, na szczycie wyników poczułem ulgę. Zrobiłem historię, mówi Simbu. Obaj biegacze uzyskali identyczny czas 2:09:48. To bliższy finisz niż w legendarnym finale sprintu na 100 metrów dzień wcześniej. Iga Świątek zakłada fundację. Ruszył pierwszy program stypendialny. Na stole 500 000 złotych i dostęp do sztabu ekspertów współpracujących z polską tenisistką. Sport dał mi bardzo wiele. Nie tylko sukcesy, ale także wartości, które kształtują mnie jako człowieka. Chcę dzielić się tym doświadczeniem i pomagać innym sportowcom rozwijać skrzydła, mówi sześciokrotna mistrzyni wielkoszlemowa. Fundacja ma wspierać rozwój sportowy dzieci i młodzieży, promować zdrowy styl życia oraz wyrównywać szanse w sporcie. Program stypendialny skierowany jest do sportowców, którzy mają między 15 a 22 rokiem życia, tych, którzy reprezentują Polskę w dyscyplinach olimpijskich. Hamilton czeka na pierwsze podium w Ferrari. Lewis Hamilton dalej nie stanął na podium jako kierowca Ferrari, ale szef zespołu nie ma wątpliwości, to się stanie przed końcem sezonu. Siedmiokrotny mistrz świata startował 10. w Grand Prix Włoch, po karze i finiszował szósty. Ferrari są drudzy w klasyfikacji konstruktorów, ale tracą 337 punktów do McLarena. To jedyny zespół z czołowej czwórki, który jeszcze nie wygrał w tym sezonie, poza zwycięstwem Hamiltona w sobotnim sprincie w Szanghaju. Adidas partnerem Audi F1. Niemiecki gigant sportowy Adidas zostanie partnerem odzieżowym zespołu Audi Formuła 1 od przyszłego roku. Jesteśmy dumni z partnerstwa i wspierania ich debiutu na najwyższym poziomie sportowej rywalizacji, mówi CEO Adidasa. Audi i Adidas wspólnie wypuszczą linię produktów, która obejmuje odzież, obuwie i akcesoria przed rozpoczęciem sezonu 26. Adidas już jest dostawcą dla zespołu Mercedes F1.
To było Sport in Brief od Voice House. Słuchaj zawsze rano, wszędzie gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst. Nagrywałem to w środku dżungli, na Sri Lance, stąd spóźnienie. Wybaczcie. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.